Cześć, witajcie w szóstym odcinku Bakuganów. Na początek pragnę wam bardzo podziękować, ponieważ drugi odcinek prawie że wbija się już do top 30 moich filmów. Raptem kilka dni, może mu się to uda jeszcze dziś. Tak czy siak idziemy do sklepu, bo Alice ma nowe towary, właśnie nowe kukle, znaczy przepraszam, kulki.
New Hi.
Idzie to kulki, znaczy nie, żebym coś kupował. Po prostu sprawdzę. O, Garganoid. Bakugan skoczny i defensywny, ale to nie za wolny i kiepsko skręca. Ale nie po to jestem. Jestem po to, żeby sobie ulepszyć Bakugany, ponieważ z poprzedniego odcinka wiadomo, że prawie dostałem w pierdziel. To sobie lepszę, no, robot, dobra, chyba Leonidasa lepszę sobie. Dobra, chyba endurance, znaczy akcelerację, żeby się lepiej skręcało mu.
Bakugan upgrade is complete.
Defensywa, tak żeby był taki allrounder. I coś się mu odblokowało. Specjalny rzut. Spirala Kłosa. Chyba Bakugan będzie otoczony przez wodę i będziesz mógł się znacznie dłużej kręcić.
Upgrade is complete.
Okej, milutko. Dobra, przyjmiemy sobie do muzyczki. Ten typodowi też sobie właśnie dam ten polepszony strzał. Niestety robotem będzie musiał się tobie trochę poczekać.
Upgrade is complete.
Jeśli się w ogóle doczeka. Dzięki, Alice. Tak, każdy właśnie Bakugan 55 levela ma swój specjalny strzał. I co to za będą przeciwnicy? Chun-Li, tyle, że nie tak jak ta ze Street Fightera. I Julio, Julio. Obydwoje mają centypody, więc to będzie stonogowaty pojedynek, że tak powiem. Co tam u mnie? No, Legia niestety przegrała, ale na całe szczęście potwierdziło się to, że piłkarze zatrzymani przez polską policję już wrócili, tego też grali w tym meczu. Trochę lipa, bo Legia zaliczyła 3 porażki pod rząd. Co? No kurczę, no nie cieszy, no jak może cieszyć? No cieszy to, że w sobotę Radomiak wygrał z ŁKS-em, ale no błagam, z Beniaminkiem przegrać to chyba trzeba wyjątkową dozę frajerstwa mieć w sobie. Właśnie widzicie, tutaj taki jakby taki pasek to się pojawia i właśnie on jest po to, ażeby sobie właśnie, ażeby się napełnić. Po prostu im dłużej trwają tury przeciwników, tym bardziej się on napełnia i napełnia, aż w końcu masz jakby ten specjalny rzut.
O, barierka, czyli nie będzie mógł mi nikt nic zrobić atakiem sferowym, sferycznym. O, to proszę, proszę, banieczko. Dziękuję bardzo. Tym centypodem to się bardzo fajnie steruje. Ile punktów mocy? 400. Kogo ona wystawia? I tak o. Kogo ona wystawia? No ja też to nie wierzę, że tak łatwo dawać ten strzał. Dan używa tego gryfa Pyrusa teraz. Ten cały Julian ma takiego Bakugana, co wygląda jak dosłownie jak gałka oczna. Właśnie go używa. No chodź, chodź, chodź tu, Kozakiewiczu. Kurde. Bo to właśnie ten jego kulek. Kulek. Tak, kulek. Gałka oczna. Włoski wam nie podam, ponieważ jeszcze tak powiem, nie jestem wkrótce na tym odcinku, w której ta dwójka się pojawia. No. Kurde, jaki cwaniak. A jednak wystawił z twojego stonoga. Chaosu. Dobra, teraz sobie też sobie pozbieram, bo no, czemu by nie? Co ja mam tak nieprzygotowany być do walki. Taka karta, która wysysa, że tak powiem, z przeciwnika moc. O kurczę, o kurczę, pane. Kurczę, spudłowałem. Dobra, co wymyślisz? Okej, chyba teraz używa twojego gryfona chyba, o ile to jest gryfon. Tak. Channel nie używa swojego gryfona kontra mój centypod. Matko, to chyba nie było zbyt poprawne. Ale mniejsza o to. To nie jest lekcja polskiego. No i teraz mam totalną przewagę. 150 punktów zwyż. Przy czym ona jest już przewodniczką Pyrusa, czyli, że tak powiem, będzie miała pod górkę, można powiedzieć. Ja będę miał z górki. Oczywiście bitwa na maszowanko gały.
Ja się chyba nie muszę za bardzo starać, bo ona ma, patrzcie ile ma, raptem 400, a ja mam już kurde 9, dobra. Już sobie nie maszowałem, bo to jest już wygrana. 1-0 dla nas. Ciekawe, czy teraz Dan odwali i czy będzie to równie idiotyczne co w poprzednim odcinku. Teraz chyba rzuca Drago? Chwila, on rzuca chyba Drago rzuca, nie wiem. Tak mi się zdaje, że to Drago. Nie wiem, bo notabene w swojej kolekcji nie miałem, że tak powiem, OG Drago z pierwszego sezonu. Sam z późniejszych. Ale ty, Dan, już nie masz naprawdę energii? Mordo, mordo, co ty robisz? Dan, byku. Kurde, tak niewiele brakło do double standa. Dobra, kierujemy go na double standa, czy nie? Dan! Chłopie, znowu robisz z siebie kretyna. O, chyba teraz. Właśnie, to jest ten Bakugan. Gałka oczna. Dobrze, że nie muszka tołowa. To jest karta Dana, więc notabene powinien wygrać. Czy właśnie, że chyba ten Julio ma tą kartę tego całego tentaklina, czy co tam. O, na razie Dan jest na prowadzeniu, tylko pytanie, czy Julio użyje tej swojej karty dla tego dzikiego oka. Ten nie użył jeszcze. Okej, ale nadal będzie mi trochę łatwiej, jak będę z nim walczył w następnej kolejce. I no nareszcie Dan trochę zmądrzał w porównaniu z takim odcinkiem. Kurde, chciałbym, żeby Leonidas zawalczył, ale specjalny rzut. Dobra, wziąłem sobie kartę, a nie będzie ta. I pora na rzut właśnie. Żarty jakieś? A, zapomniałem, że Robotalion nie ma specjalnego rzutu. Dobra, trudno. Kurczę, przecież mam jedną walkę w tym turnieju. Teraz kolejna challenge, żeby tylko na nie użyła tego swojego Bakugana strażnika. No chodź tu, chodź, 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 chodź. Laska, serio? Cały czas tylko walczymy z tym Julio, a w ogóle z nią to nie mamy najmniejszej okazji. Okej, Dan się trochę odbija jak piłka ping-pongowa. I nie będzie chciał się na przejażdżkę. Kurczę. Szybko mu się ten pasek energii zużywa. Te cały zużył? Dan, typie, czy ty jesteś pijany?
Już cię nakieruję. Kurde, sobie Dan? Ty chyba jesteś, nie wiem jakby cię nazwać, ale to nie było dość mądre, mordeczko. Ale chociaż wygrał rundkę. Dobra. Nie zgadnę teraz. Nie użyję teraz swojego tego oczka, bo już miał. Okej, dobra, pora na wskazanie jednego rzutu, bo mogę. Siu. Coś w takiej bańce, bo w takiej bańce jestem. Przy czym akurat rzut na wydaje się taki trochę najsłabszy ze wszystkich, bo nie pozwala na dłuższe kręcenie się. Za to z drugiej strony, no... Well, zresztą w sumie... Będę starał się być każdego, powiem akurat nie z każdej domeny, żeby, że tak powiem, zademonstrować, jakie to mają specjalne rzuty. Okej, znowu pojedynek stonóg. Też centypodów. Matko. Tak się wydaje, że dla tych, których to w ogóle centypod jakby jest moim aktualnym strażnikiem zamiast Leonidasa. A, znowu mam przewagę. A, kurde. Kokrzę mocno. No teraz chyba Julio się oznaczył tym kretynizmem, bo mógł użyć sobie tej karty pod tą gałkę oczną. Ale no nie użył. No i dzięki temu też Dan wygrał. Akurat ta walka poszła dość łatwo. To jest achievement za swoje wygranie walki po użyciu specjalnego rzutu Aquosa. Każdy jakby ją ma ten. O, 6,5 kapla mamy. Sobie możemy akurat Robotaliona chyba ulepszyć do rzutu specjalnego, ale... Czy ja tego potrzebuję? Okej. I teraz wielki finał. A to Runo i Marucho. Już widać jakby Tigrerę i Preysa. No to będzie trochę ciężko, bo jednak jakby nie patrzeć, Marucho będzie miał z górki także tak samo jak ja.
Przy chyba to będzie ostatni turniej Robota Leona. Z tego co tak myślę, no w końcu trzeba się trochę upgrade'ować. Dobra. Zostawię Leonidasa i po prostu rzucę sobie na to, że miał podwójny bonus, bo w końcu Leonidas to chyba jeszcze w ogóle nie walczył dzisiaj w ogóle. Wszystko to robił Centypod na razie u mnie. Pięknie. Okej, Runo. Pokaż, co umiesz. O proszę! Niewiele brakło, aby wystawiał swoją Tigrerę przeciwko mnie. Ciekawe, akurat taki pewien fakt, Runo ma Tigrerę i Sabusa, przy czym w jednym chyba z odcinku właśnie Tigrera Sabusa jakiegoś, powiem, kombosa, że tak powiem, czegoś tak. Można było, że na przykład trzeba choćby na jednej karcie, tylko w kreskówce. Dan, znowu opróżniasz swój pasek. Dan, mordo, czemu ty robisz sobie takiego ciołka? I to jeszcze, kurczę, mogłeś mieć taką fajną kartę. Dan, o nie, nie, ląduj, Dan, mordeczko, Dan, mordo. Kurde, mogłem mu dać tego. Dan, tule się, tule się, tule się. Mordeczko, mordeczko. O tak, dobrze, dobrze, pomogłem mu, pomogłem, dobra. Musimy jak drużyna, jak drużyna. O proszę, Drago kontra Tigrera. To się zapowiada ciekawie, mega ciekawie. No oczywiście, że oglądamy, znaczy wszystko to oglądamy, ale to akurat to by się chciało oglądać właśnie. Drago kontra Tigrera. Aquos Vortex, okej, czyli karta, która notabene bardziej pomaga Danowi. Przy czym pytanie, czy użyją kart specjalnych? No właśnie, Runo użyje swojej karty po Tigrerę. Dan, byku! Dan, ty w ogóle umiesz w matmę? No, umie, ale... Jednak nie. Jednak tak, Dan, ziomo, co ty robisz, Dan? No brawo, Dan. Brawo, Dan. Mogłeś już karty pod Drago, a tak to mamy punkt w plecy. Tigrera już pokazuje pazurki. Bo Dan po prostu nie umie korzystać ze swojej głowy. Okej. O nie, ta karta to nie, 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 nie możemy pozwolić, żeby Marucho wylądował, bo ta karta robi jeden wielki syf z mózgu oponenta. Więc no po prostu no nie mogę pozwolić, żeby Marucho wylądował na karcie. No nie mogę mu pozwolić, po prostu nie mogę. No muszę strzelać jak do kaczek. Nie Marucho, nawet mi się nie waż, nawet mi się kurde nie waż. Okej, wylądował swoim gryfonem.
Celny strzał. Kurde, gdyby tylko był strzał Pyrusa. Okej, dobra. Dobra robota, Alien. Leć. Karta Pyrusa, czyli bardziej poddana. O kurde, ale żem mu obniżył, tylko ma tą swoją chorą kartę specjalną, chorego power upa. Karta pod Drago Dan typie, serio, mogłeś... Nie wiem co mogłeś, ale... O, zobacz, masz tą kartę. Nie wiem, czy to było mądre. O kurde, bitwa strzelecka. Akurat Marszu też ma Aquosa, jeszcze ta karta, matko droga. Ech, daj mi się kiedyś chyba zatłukę. Na razie dobra nasza, że tak powiem. Okej, dobra, nie będę robił nic, może wygram. No i wygrałem. Całe szczęście, bo ta karta robi, mówię tam. Mistrz strzelecki, co chyba jest po wygraniu ten. Okej, Runo. Leonidas chce walczyć. Zostawia Saurusa. Ładny lobik, ładnie przelobowała Saurusem. Dan. Dobra, nie patrzymy na to. Ty pierwsze zbudowałeś, to ty chcesz dać im fory? Człowieku. Najpierw proponujesz to, żebym się z tobą skumplował i zrobił 2 na 2 na teraz taką mi tu kiłę odwalasz. O kurde, jeszcze teraz Plejasem rzucił. To Plejas kontra Leonidas. Znaczy, jakby nie patrzeć, Leonidas chce rewanżu. Na swój sposób. Tylko, no okej, dobra, Runo zmienił się na Subterrę. Okej. Dobra. Tak, wiem, trochę frajerstwo. Ale kurde, od kiedy jest Saurus masz 5 defa? To ma chyba bazowo 4. Dobra. Zrobił mało, ponieważ to mamy tylko jeden punkt speeda. Ale zawsze coś, no nie? Dum, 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 dum. Matko, ja robię kapellę. O kurde, jakie... No w sumie może i fajnie, że to nie poleciało, bo to jest karta, tak powiem, Tigrery. Co takiego Runo pokażesz? Plus 50. Okej, zostają sobie, gdyby ktoś jednak wpadł na Leonidasa.
Jeśli na tym etapie, kurczę, jeszcze Bakugan na startowego pokroju ten... Ja wiem, że jakby Runo miała Saurusa w kreskówce, no ale notabene to, że tak powiem, na drugim turnieju, a jeszcze na kolejnym turnieju mieć tak powiem Bakugany startowe, no to ja wiem, że jest pod to dość ciekawa taktyka pod Bakugany startowe, ale to trzeba mieć naprawdę do tego dość duży łeb. Dobra robota, Centypod.
Yes, I won!
Okej, Runo, co zrobisz?
Bakugan stand!
Wysyła swojego ocie! Ta karta dosłownie wprowadzi nas wszystkich w czwartą gęstość. Uwaga, ostrzegam!
Keep card!
Tak, ta karta robi coś takiego, więc może lepiej nie patrzmy, jak Dan się porusza się, bo no jednak po tym oczka bolą. No przepraszam widzowie, no po prostu nie moja wina, tylko wina Runo, bo to ona tą kartę, że tak powiem sobie.
Bakugan stand!
Jeszcze poszedł na podwójnego. Dobra, Marucho. Jak tak się bawimy, to kurczę, no sorry Leo, ale chyba muszę też zrobić double standa. No przykro mi, mordeczko, ale chyba nie będziesz dziś walczyć. Dobra, żegnalny rzut robota Leona, że tak powiem.
Bakugan, stand!
Tak czy siak wygraliśmy.
Double stand! You won't beat me!
Ta jest.
That's my skills!
No dobra, Dan. Tego piątaka to się trochę przybiję niechętnie, bo właściwie moglibyśmy przegrać. O kurde, mamy 10 kafli. I kolejne 10, 20 patyków. No, to dużo.
All right, we're awesome! I can't believe we won! We're one step closer to the UBT, but I heard the next tournament's final is going to be a battle royale.
Welkie też.
Battle Royale? Nothing to worry about.
Battle Royale.
Catch me at the park and I'll tell you how it works.
A, że do parku mam się udać. No w porządku, Dan, ale to jednak, że tak powiem, jest część na inny odcinek.
Do.
Będę już kończył. Mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.